Myjemy sobie panele fotowoltaiczne. Totalnie nieopłacalne. Po co to w ogóle myć? Umyję sobie to myjką. A ile to kosztuje? Hej, witam Was, tutaj Dominik, a w dzisiejszym odcinku myjemy sobie panele fotowoltaiczne. Tylko że tak, mamy mały kłopot, ponieważ są dwie przeszkody w postaci takiej małej białej hali, no i tego wystającego dachu. Pewnie można byłoby to umyć z kija, no ale po co, jeśli mamy leguana? Ogólnie jest godzina 7:30, ja chciałbym to skończyć myć przed południem. No i oczywiście strzelajcie w komentarzu, jak długo będę mył te panele. Ten, kto będzie najbliżej, zdobędzie kubek z logo Dominik Maluje. A ja klasycznie na początku wyciągam sprzęt i zobaczcie, to sobie wkładamy i to musimy cały czas wymieniać. Co to znaczy cały czas? To znaczy, że pewnie po umyciu tych wszystkich paneli trzeba będzie go wywalić do śmieci. A ile to kosztuje? Nie pamiętam, ale załączam Wam tutaj kwotę. Więc ja nie polecam tego do działalności pod tytułem mycie wodą demi. To jest taki, powiedzmy, sprzęt uzupełniający. To znaczy, tak jak ja od czasu do czasu gdzieś sobie wskakuję na takie mycie, no to moim zdaniem jest ok. Natomiast gdybym miał myć na co dzień albo miał więcej takich zleceń, no to byłoby to totalnie nieopłacalne. Więc tą część sprzętu mamy taką sobie, natomiast tutaj mamy już topkę, czyli kij teleskopowy, 6 wyciąganych sekcji, aż tyle nie potrzebujemy, ponieważ mamy podnośnik i sobie podjedziemy tak, jak nam pasuje. Natomiast to, co chciałem Wam pokazać, to jest szczotka typowa do mycia paneli. Kto kojarzy ją z poprzedniego filmu, to dawajcie znać w komentarzu. W sumie to nawet nie liczyłem, ile jest tych paneli. Przeliczymy na podnośniku. Ja już jestem gotowy na podnośnik, czyli kask na głowie, do tego pełna uprząż, kamizeleczka, no i wiadomo, linka zabezpieczająca. Więc w tym momencie ustawmy się leguanem, czyli znajdźmy sobie taką pozycję, żeby była dla nas najlepsza. No i okej, na początku oczywiście sobie odpalamy. Zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. Oczywiście dla nas najważniejsze jest to, ile jest paliwa, chociaż tego chyba nie mówiłem, można jeszcze korzystać z gniazdka. Zobaczcie, paliwa jest, no nie powiem, że full, ale mega dużo, więc odpalamy, ale to już z kosza. Bezpieczeństwo. Pyk. Wydaje mi się, że tutaj spokojnie jesteśmy w stanie z wysięgu bocznego dostać w tamto miejsce. No i zobaczcie, to chcemy ominąć, nie? No bo tutaj z kija byłoby ciężko. A tak to sobie wyjedziemy podnośnikiem i jest elegancko.
Ok, wydaje mi się, że na początku sobie tak na sucho podjedziemy. No i ok. I w tym momencie wysuwamy sobie kolejny element. No myślę, że na totalnym spokoju tu dostaniemy. Zobaczcie, to się jeszcze nie wysunęło, nawet chyba w połowie, a już jesteśmy niemalże przy panelu. Pamiętamy o tym przecież, że mamy jeszcze lance, no nie? Więc my nie musimy być idealnie. Jak to mówi Adam, to trzeba delikatnie, to do zwyżki trzeba mieć uczucie. <laughs> 25, no i w ten sposób mamy 3. Słuchajcie, szukamy dla nas wygodnej pozycji. Myślę, że to będzie coś takiego. Jedziemy sobie końcóweczki. To jest to, co macie tutaj. To jest mega istotne. Po to, żeby już tam nie kombinować, nie wyjeżdżać. Weźmy sobie na początku może 3, tak żebyśmy byli pewni, że wszystko mamy ładnie domyte. Tutaj wiadomo, że mamy najwięcej tego kurzu, ponieważ mamy wystający ten element, ten plastik, ta obudowa. No i ona niestety, to też jest wada tych paneli, nie? Że jest takie coś, że no tutaj się zatrzymuje cała woda z tym kurzem, no i tyle, nie? Jakoś tak nie może to być gładkie, nie może to być takie, żeby nic tam nie wystawało. No i tak, dzięki temu, że nasza szczotka jest wygodna, no to jedziemy sobie od początku do końca. I fajne jest to, że nie musimy tego spłukiwać. Dlaczego? Ano dlatego, że tak jak Wam mówiłem, woda leci i przód, i tył, więc to już w pewnym sensie automatycznie nam się spłukuje. No i to na maksa nam przyspiesza, no nie? Nie musimy już kombinować. Ważne jest to, żeby też ta szczotka nam ładnie przylegała, no bo tam jest przecież ten pad taki wymienny, to co Wam pokazywałem. Ja założyłem sobie taki klasyczny, najzwyklejszy, bo wydaje mi się, że nie ma tu żadnych, nie wiem, ani odchodów ptasich, ani nic z tych rzeczy, więc klasyczne mycie. Jedziemy sobie dalej. Powiem Wam, że tutaj to już jest totalna łatwizna, nie? Dlaczego woda demi? To już pewnie tłumaczyłem i tłumaczyliśmy w ostatnim filmie, natomiast jeszcze tak dla powtórzenia, bo nie każdy oglądał. Woda demi, słuchajcie, jest oczyszczona, jest czyściusieńka i nie pozostanie nam na tych panelach kamień. I chyba ktoś pod ostatnim filmem w komentarzu napisał, że no, że to już jest przegięcie, przecież okna też się myje zwykłą wodą. No tak, ale okna to jeszcze przejeżdżacie pewnie jakąś szmatką albo na jakimś tam papierze, zależy kto tam, jaki tam ma patent na to. No tutaj ta woda zostaje. I uwierzcie mi, to co zostanie powodowałoby osadzanie kamienia i takie delikatne Plamki i potem jest to oczywiście ciężko usunąć. Chłopaki z Winshopu jeszcze mówili, że najlepiej myć to pasami, czyli zacząć od tego pasa przy szczycie i tak zjeżdżać. Natomiast wiadomo, my mamy podnośnik, więc jedziemy to, ile jesteśmy w stanie z jednego ustawienia, tak? Czyli maksymalizujemy swój czas na podnośniku, tak żeby, wiecie, go nie przestawiać bez potrzeby. Ja oczywiście mam tą wygodę, że tutaj nikt mi nie jeździ, nikt nie chodzi, nikt nie patrzy, więc tutaj tym podnośnikiem mógłbym sobie jeździć, ale też nie o to chodzi, żebym tutaj siedział długo. Pamiętamy o tym, żeby nie wszedł nam ten wąż nasz z wodą pomiędzy panele fotowoltaiczne. W sumie tego nie przewidziałem, nie wiedziałem, że tak będzie się działo, ale jak jedziemy delikatnie, to tutaj się nic nie powinno wielkiego wydarzyć. No mega spoko jest z tą szczotką, nie? Że ona myje przód, tył, w pewnym sensie nie trzeba już tego spłukiwać potem, to już wszystko mamy na gotowo, jeżeli sobie przejedziemy dokładnie. Ja nie wiem, czy mówiłem Wam jeszcze o upale, no nie? Czy można myć w upale, czy nie. Ja przyjechałem sobie 7:20 i to nie jest tak, że 7:20 zacznę i 7:20 skończę, więc pewnie skończę koło 10, więc nie wiem, tej 12 godziny tego największego upału jeszcze nie złapię, ale podobno jest tak, że można w upale te panele myć. Jeżeli ktoś zna kogoś, komu pękły panele podczas mycia, to dajcie znać. Albo jeżeli ktoś zna kogoś, kto zna kogoś, gdzie faktycznie panele komuś pękły, to dajcie znać. Wydaje mi się, że takie rzeczy się nie dzieją. Poza tym weźcie tak się zastanówcie, przecież gdyby była na przykład, nie wiem, burza jakaś nagle i nie wiem, walnęło z nieba w totalny upał, no to przecież tak się to odbywa w lecie, no to to chyba musi być przygotowane <laughs> na tego typu akcje. Wydaje mi się, że jesteśmy gdzieś w połowie. No i w tym momencie przejeżdżamy tutaj podnośnikiem, no i ciśniemy dalej. Najlepsza, najwygodniejsza, najfajniejsza <laughs> część, czyli jedziemy sobie po kolei. Pokazywałem Wam na szczotce, że te pady mamy wymienne, więc to oczywiście zależy od tego, jaki jest stopień zanieczyszczenia na tym panelu. Tutaj jest całkiem ok, ponieważ mamy pola daleko. No i tutaj cały czas są, wiecie, jakieś kurz, żniwa. Tutaj nie jest tak najgorzej, natomiast uwierzcie mi, że na pewno zobaczycie efekt po myciu. I oczywiście będzie dyskusja, czy się myje panele, czy się nie myje paneli, a po co, a deszcz to myje. Jesteśmy po wielkiej ulewie, ale takiej mega wielkiej. No i niestety jakoś wychodzi na to, że ja jestem jeszcze w stanie z tego coś doczyścić, więc wydaje mi się, że chyba ten deszcz jednak tak nie do końca to myje. I można by zafundować mycie paneli takie, wiecie, jedne na sezon. No i idealnie się wstrzeliłem, chłopaki przyjechali po podnośnik, wszystko zapakowaliśmy, pewnie już tam dojeżdża do siedziby. Mi też pozostało poskładać tylko sprzęt, na szczęście nie ma go dużo. Pamiętajcie o tym, żeby wcisnąć łapkę, suba, no i zostawić jakiś komentarz, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie. No i co? Ja uciekam. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.